Partnerem programu jest Capital dwadzieścia cztery T V, serwis internetowy tylko dla profesjonalistów.
Prezentacja dzisiaj będzie się składała z takich czterech części. W pierwszej chciałabym odpowiedzieć na pytanie, czy Polska powinna zastąpić złotego wspólną europejską walutą euro. Druga część to obawy. Obawy przedsiębiorców związane właśnie z wprowadzeniem nowej waluty. Trzecia, nadzieje i krótkie podsumowanie na sam koniec. Tak więc zacznijmy od tej pierwszej części. Jak Państwo widzicie, piętnaście procent przedsiębiorców w zasadzie nie chce wprowadzić, przepraszam, jak najszybciej chciałoby wprowadzić e, walutę, a trzydzieści dziewięć procent uważa, że oczywiście powinniśmy ją wprowadzić, ale może w późniejszym terminie. Natomiast to, co jest też ciekawe, to jest właśnie to dwadzieścia pięć procent, czyli dwadzieścia pięć procent w zasadzie wypowiada się na nie. Co czwarty przedsiębiorca nie chciałby widzieć waluty euro w Polsce. I badanie było przeprowadzone na próbie dwóch tysięcy przedsiębiorstw. Próba była reprezentatywna ze względu na rozproszenie geograficzne, ze względu na wielkość przedsiębiorstwa, jak również na obroty. I dzięki temu możemy też pokazać Państwu parę dodatkowych informacji, mianowicie rozkład odpowiedzi według wielkości firmy. I w pierwszej kolejności mamy tak zwany segment mikro, czyli to są firmy, które zatrudniają do dziewięciu osób. Jak Państwo widzicie, w zasadzie większy odsetek przedsiębiorców właśnie z tych małych firm jest na nie przeciwko euro i tutaj mamy raptem czterdzieści parę procent tych, które, którzy chcieliby wprowadzić walutę. Im większa firma, gdyż mówimy tutaj już o firmach em, średnich i małych przedsiębiorstw, czyli są to firmy od dziesięciu osób zatrudniających do czterdziestu dziewięciu, widzimy, że ta skłonność do wprowadzenia euro jest wyższa i mniejszy odsetek tych osób, które są przeciwne. Natomiast jak zobaczycie Państwo tutaj informację dotyczącą już korporacji, czyli firm zatrudniających powyżej pięćdziesięciu osób, ta chęć wprowadzenia jest coraz wyższa, prawie siedemdziesiąt procent przedsiębiorców jest tym zainteresowanych. Pokusiliśmy się również o analizę a, według działalności handlowej firmy. I pewnie też to nie będzie nikogo dziwić, że firmy, które zajmują się zarówno eksportem, jak i importem, są bardzo zainteresowane euro. To są statystycznie istotne różnice w porównaniu do tych piętnastu procent, które mamy z próby ogólnej. Widzicie Państwo, że co trzeci przedsiębiorca, który zajmuje się eksportem, chce natychmiast wprowadzenia nowej waluty euro i podobnie tutaj wśród firm importujących. I oczywiście też dużo wyższy jest odsetek tych, którzy widzą taką potrzebę, ale w dłuższej perspektywie.
Jeżeli będziemy porównywać firmy ze względu na zasięg terytorialny, czyli to, gdzie one działają, to podobne są różnice. Firmy, które mają charakter lokalny, regionalny, generalnie nie są zainteresowane wprowadzeniem nowej waluty. Aż dwadzieścia osiem procent tutaj osób, przedsiębiorców jest przeciwnych. Natomiast im firma ma charakter bardziej ogólnopolski, ponadregionalny, tym ta chęć wprowadzenia euro jest wyższa. I w przypadku takich korporacji, firm międzynarodowych widzimy, że osiemdziesiąt procent praktycznie chciałoby walutę w euro mieć już w Polsce. Jakie są obawy związane z wprowadzeniem euro? Tutaj pewnie Państwo znacie też może częściowo te wyniki, bo w roku dwa tysiące piątym i dwa tysiące siódmym przeprowadzaliśmy badania nie na przedsiębiorcach, tylko na konsumentach, ale te obawy praktycznie są bardzo zbliżone. I to jest ranking tych obaw. Każdy z przedsiębiorców miał prawo podać kilka. Tutaj nie ma żadnej sumy do stu procent. Jak Państwo widzicie, najczęściej pojawia się zaokrąglanie cen w górę w początkowym okresie, pogorszenie się sytuacji materialnej rodzin, co oczywiście jest związane bezpośrednio z tym pierwszym też czynnikiem. Jeśli będziemy musieli płacić więcej, to automatycznie będzie nas stać na mniej. Trudności z, przy-, z przyzwyczajeniem się do nowej waluty podnoszone są przez trzydzieści procent ankietowanych, uwidocznienie różnic w zarobkach w stosunku do zachodu przez co trzeciego, pomyłki w bankach, ale również i wzrost bezrobocia, to uważa co piąty ankietowany. Poniżej macie Państwo podanych mnóstwo jeszcze innych, e, obaw właśnie związanych z wprowadzeniem euro. To, na co chciałabym zwrócić uwagę, to na listę i na wielkości. To znaczy tych obaw rzeczywiście jest dużo i w momencie, kiedy przejdę do kwestii związanych z tymi nadziejami, to niestety muszę powiedzieć, że obaw jest znacznie więcej niż właśnie nadziei z wprowadzeniem euro. I ponownie pokusiliśmy się o przeprowadzenie analizy, to znaczy wybrałam tutaj tylko tych sześć najczęściej podnoszonych obaw, czyli ten wskaźnik jest powyżej dwudziestu procent ankietowanych zwróciło uwagę, uwagę na te obawy. I pytanie, czy są ponownie różnice w zależności od wielkości firmy, tego jak firma działa. I w zasadzie można powiedzieć, że są niewielkie, to znaczy jedna charakterystyczna informacja, te segmenty firm małych, do dziewięciu osób zatrudniających, rzeczywiście boją się wzrostu bezrobocia. To znaczy możemy sobie zdawać sytuację z tego, że kiedy będzie jeden wielki, duży europejski rynek, to te firmy boją się, że nie będą w stanie być może konkurować. W przypadku segmentów już tych firm średnich widzicie Państwo, że takich obaw praktycznie nie ma, tylko osiemnaście procent na nie wskazuje i w przypadku globalnych korporacji też nie widać, żeby były one uwidocznione. Raczej widzimy, że będą pewnie trudności z przyzwyczajeniem się do nowej waluty w korporacjach podnoszone. Jeśli chodzi znowu o kwestię dotyczącą działalności handlowej firmy, czyli właśnie czy zajmuje się eksportem, czy importem, to te firmy wskazują przede wszystkim na kwestię dotyczącą zaokrąglania cen. To są te firmy, które na co dzień mają do czynienia z różnego typu operacjami walutowymi i jednak obawiają się tego, natomiast bezrobocie jako takie nie jest dla nich problemem. W przypadku firm, które mają różny zasięg terytorialny, to różnic nie ma zbyt dużych. Uwidocznienie się w różnic w zarobkach w stosunku do Zachodu nie jest podnoszone częściej przez właśnie te małe, lokalne, regionalne firmy. Raczej ponadregionalne, ogólnopolskie przedsiębiorstwa też skłonne są podnosić to zaokrąglanie się cen w górę na pierwszym miejscu, natomiast międzynarodowe firmy, tutaj ten rozkład nie różni się od rozkładu dla całej populacji. Natomiast jakie są nadzieje związane z euro? Jest jedna, główna, najważniejsza, ułatwienie przy podróżach do kraju euro i jak Państwo widzicie, pięćdziesiąt siedem procent ankietowanych podało to jako nadzieja. Natomiast pozostałe są na dużo, dużo mniejszym poziomie niż te obawy, o których wcześniej mówiłam. I oczywiście co czwarty liczy na wzrost inwestycji firm zagranicznych w Polsce, wzrost poczucia przynależności do Europy, czy też poprawę możliwości planowania działań firmy. Pozostałe to raptem kilkanaście procent. Pojawia się oczywiście większa polityczna integracja z krajami Europy, e, ułatwienie przy podróżach w krajach nie euro, wzrost eksportu do krajów, ale generalnie nie są one zbyt często podnoszone, podawane przez naszych respondentów. I ponownie analiza, e, przekrój tutaj dla całej Polski. Ponownie cztery najczęściej podnoszone właśnie nadzieje, czyli ułatwienia przy podróżach, wzrost inwestycji, wzrost poczucia przynależności do Europy i poprawa możliwości planowania firm. I jak wygląda to w zależności od wielkości firmy? No niestety widzimy, że te małe firmy, małe, czyli segmenty mikro, generalnie nie mają nadziei. Znaczy one jeszcze gorzej oceniają tutaj te nadzieje niż e, cała e, populacja.
W firmach już natomiast z przedsiębiorstw średniego kalibru widzimy, że jednak liczą na pewien wzrost inwestycji, większy odsetek osób wskazuje niż w populacji, wzrost przynależności do Europy oraz możliwość poprawienia planowania w firmach i ponownie również korporacje w sposób trochę bardziej pozytywny, częściej tutaj wskazują na różnego typu nadzieje niż właśnie w tej próbie ogólnopolskiej, jeżeli porównujemy tutaj te rozkłady. A jak wygląda to w przypadku firm, które zajmują się importem i eksportem? Generalnie znowu ponownie pozytywnie, to znaczy te, które mają do czynienia cały czas z walutą, one są zainteresowane wprowadzeniem i widzą też więcej jakby z tym faktem wprowadzenia nadziei. Jeżeli natomiast weźmiemy pod uwagę zasięg terytorialny, to ponownie mamy tutaj podobny taki schemat, że te firmy lokalne, regionalne boją się. Raczej tych nadziei widać, że jest na, one są na dużo mniejszym poziomie. Ponownie firmy ponadregionalne i ogólnopolskie wskazywały więcej takich pozytywnych różnych elementów, które mogą być po wprowadzeniu euro i również firmy międzynarodowe, międzynarodowe, przepraszam, zwłaszcza to planowanie, poprawa możliwości planowania firmy oraz wzrost poczucia przynależności do Europy były częściej podnoszone przez te firmy. I to w zasadzie jest takie krótkie wprowadzenie, bo jeszcze mam oczywiście podsumowanie, ale w zasadzie sądzę, że to może być jako też dyskusja pozostać tutaj w tle, gdyż te wszystkie kwestie, o których wspomniałam, czyli ponad połowa przedsiębiorców jest zdania, że waluta polska powinna zastąpić złotego, przy czym za natychmiastowym wprowadzeniem euro opowiada się piętnaście procent przedsiębiorców, zaś w dalszej perspektywie taką potrzebę widzi trzydzieści dziewięć procent, czyli nie, niespełna powyżej pięćdziesięciu czterech procent jest za. Im przedsiębiorstwo większe, operujące na rynkach międzynarodowych, w szczególności zajmujące się handlem, zarówno eksportem, jak i importem, tym chęć wprowadzenia euro jest większa. Małe, lokalnie działające spółki mają największe obawy, aż trzydzieści procent ankietowanych z małych firm wypowiada się za kategorycznym zakazem wprowadzenia nowej waluty. I obawy, które są podnoszone, to głównie zaokrąglanie cen w górę, pogorszenie się sytuacji materialnej gospodarstw, trudności z przyzwyczajeniem się do nowej waluty. Natomiast wprowadzenie euro to przede wszystkim nadzieja przy podróżach do krajów euro, wzrost inwestycji zagranicznych oraz wzrost poczucia przynależności do Europy. Może jeszcze na sam koniec tylko taki jeden komentarz. To badanie pokazuje, że te nadzieje i obawy są bardzo podobne do nadziei i obaw konsumentów szeroko pojętych. Robiliśmy takie badania właśnie w dwa tysiące piątym i w dwa tysiące siódmym roku. Wprawdzie wtedy sytuacja w Polsce była też troszeczkę inna, gdyż ten optymizm konsumencki był na dużo, dużo większym poziomie. To, co teraz widzimy, niestety ten optymizm znacznie, znacznie zmalał, więc również te obawy tutaj i ocena przedsiębiorców ma troszeczkę taki bardziej negatywny charakter.